Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco drogie panie, witam gorąco drogich panów. Skoro było już o poczuciu dumy i uznania, to teraz stwierdziłam, że nagram coś o poczuciu wstydu i hańby. Inspiracje do moich nagrań czerpię z różnych książek. Można oczywiście sobie pójść. Ja czasami, czasami wspomnę o tytule, wspomnę o jakiejś książce, jakiegoś autora. Natomiast ym, zawsze jest tak, że lepiej jest pójść do biblioteki czy do, czy do księgarni i zaufać intuicji. Intuicji i, i poprowadzi, yy, po jakie książki sięgnąć. Czasami nawet jest dobrze zmienić sobie, zmienić sobie troszeczkę, wyjść, wyjść z poczucia komfortu, tak? Na przykład jeżeli ktoś czyta romanse, czy czyta na przykład sobie kryminały, to jak najbardziej. Ja proponuję tak trochę psychologię też, też sięgnąć, czy jakieś książki z rozwoju. Natomiast tematem dzisiejszego nagrania będzie poczucie wstydu i hańby. Poczucie wstydu jest bardzo nisko wibrującą emocją, nawet wręcz stanem, stanem ducha. Jest bardzo często połączony z bólem emocjonalnym, jakiego żeśmy doświadczyli jako dzieci czy jako nastolatkowie. Tam gdzieś mógł się zarejestrować wstyd i związany z tym ból emocjonalny. Doktor David Hawkins jest twórcą mapy poziomów świadomości. Poziom, poziom prawdy, poziom taki krytyczny, od którego liczymy albo w górę, albo w dół. Czyli nad kreską Hawkinsa mamy pozytywne stany naszego ducha, czyli akceptacja, neutralność, rozsądek, miłość, radość, wolność. Natomiast pod kreską Hawkinsa jest poczucie winy, jest wstyd, jest lęk. Chociaż z lękiem jest tak, że no jest to jednak mechanizm obronny, tak? Też kontrolujemy sobie tutaj poziom lęku, stresu, pracujemy nad tym. Natomiast okazuje się, że Wstyd jest tak mocno, mocno przeszywającym naszym takim stanem emocjonalnym, takim, e, takim destrukcyjnym wręcz, że czujemy wstyd od, od stóp do głowy. Tak potrafi nas przeszyć, przeszywać wstyd. I czasami, e, czasami myślimy, że tą emocją blokującą różne, różne działania w naszym życiu jest lęk. Natomiast bardzo często podłożem jest właśnie wstyd. Może pamiętasz z dzieciństwa takie sytuacje, gdzie na przykład jak chodziłeś do przedszkola, albo na przykład początki, ta pierwsza klasa, miałeś, miałeś opowiedzieć wiersz, miałeś wyrecytować wiersz i na przykład w domu mówiłeś bezbłędnie. Mówiłeś bezbłędnie. Kiedy pani cię już wywołała na środek, tak? Wyszłeś i zobaczyłeś klasę z innej perspektywy, nie powiedziałeś nic. Nie potrafiłeś wyrecytować wiersza. I tam zarejestrował się po raz pierwszy wstyd. A może byłaś taką nastolatką, której, która pisała opowiadania w szkole? Tak, mieliśmy do napisania jakieś opowiadanie. I pani twoje opowiadanie czytała z twojego opowiadania fragmenty. A ty zamiast się cieszyć i być dumna, to zrobiłaś się czerwona i było ci wstyd. Twoje opowiadanie, twoje wypracowanie zostało wyróżnione. Pani z języka polskiego czytała fragmenty twojego, twojego wypracowania, a ty czułaś wstyd. Albo jeszcze, albo jeszcze w innej sytuacji. Zostałaś, zostałeś jakoś wyróżniony i zamiast się cieszyć, to, to było ci jakoś, jak, jakoś dziwnie głupio przed klasą, tak? I co się później dzieje? My zaniżamy, zaniżamy różne, różne, różne działania w swoim życiu. My zaniżamy naszą, naszą poprzeczkę, z osią- która nas prowadzi do osiągania naszych celów.
Bo co czujemy? A może nie spełnimy oczekiwań? A może to będzie dla mnie za trudne? Nie podołam. Zostanę odrzucona. Tak? My się boimy, boimy się reakcji właśnie związanej z tym wstydem, która gdzieś tam się, gdzieś tam się, gdzieś tam się zarejestrowała. I teraz zobacz, bo są różne sytuacje. Możesz sobie na przykład też taką obrać strategię, bo my wszystko, dosłownie wszystko mamy zapisane w naszym ciele. Wszystko jest zapisane w naszym ciele. Jak zadasz sobie pytanie, zamkniesz oczy i zadasz sobie pytanie. Kiedy po raz pierwszy poczułam wstyd? Kiedy po raz pierwszy doświadczyłem wstydu? I może iść w kierunku odpowiedź początkowo w szkole. Może, może tak się zdarzyć. To zapytaj dalej. A może, a może wcześniej zarejestrował się wstyd? Może, może wcześniej poczułem się, poczułam się, ja się poczułam ośmieszona. A to, to było na przykład coś bardzo wyjątkowego. Czasami my, a szczególnie właśnie osoby z mocno rozwiniętym poczuciem winy, winy i niezasługiwania, to mamy coś takiego, że jesteś w sytuacji, gdzie ktoś zachowuje się wobec ciebie wulgarnie czy obrzydliwie i zamiast ta osoba czuć, powinna czuć wstyd, to co ty robisz? To ty się wstydzisz. To ty się wstydzisz za kogoś. Tak mają osoby, które mają takie, takie wręcz poczucie niższości w sobie, takiego niezasługiwania, że to jest za dużo. Albo na przykład jak się nasłuchałaś, nasłuchałeś, że kogoś razi twoje szczęście, twój uśmiech kogoś rani. Ty się nie mo- ty nie możesz być szczęśliwa, bo, bo ktoś cierpi, bo ty jesteś szczęśliwa, bo ty jesteś uśmiechnięta, bo taki masz stan ducha.
I myślisz sobie, no to nie, to, to tak nie można. Albo na przykład są takie sytuacje, gdzie my wstydzimy się na przykład za, za kogoś na przykład z naszej rodziny, z naszych rodzin, tak? Ja nie mówię z mojej, ale z naszych rodzin, tak? Na przykład wstydzimy się za tatę, za mamę, albo na przykład ym, za partnera, partnerkę, tak? Tylko że każdy z nas ma swoją drogę do przejścia. Każdy z nas ma swoją ścieżkę rozwoju. Każdy z nas ma swoją historię życia. I nie ma potrzeby, naprawdę to jest zupełnie niepotrzebne, wstydzić się za kogoś, bo ktoś, ktoś ma swoje, a ty, ty masz swoje, ty masz swoje. Ty popatrz bardziej na siebie. Bardziej przekieruj uwagę na siebie. Co ty czujesz? Nie odpowiadasz za zachowania kogoś. My tak mamy z kolektywów drukowane, tak? Że my mamy być odpowiedzialni za kogoś, za instytucję, za jakąś sytuację. Nie. Ja kiedyś właśnie też usłyszałam, ktoś, ktoś gdzieś tam kiedyś wrzucił coś takiego, że jakbyśmy wszyscy posprzątali na swoim podwórku, jakby każdy z nas zajął się własnym życiem i tutaj uporządkował swoje na swoim podwórku, to mielibyśmy świat posprzątany. Nie odpowiadasz za zachowania kogokolwiek. Uwaga, nie jeżeli mamy małe dzieci. Za małe dzieci to my jesteśmy odpowiedzialni. Natomiast dorosłe dzieci mają swoją drogę do przejścia. I choćby nie wiadomo, jaka to była droga, to jest każdego droga indywidualna do przejścia. Także proszę zwrócić uwagę, czy na przykład jak zadajesz sobie pytania, albo na przykład czujesz, tak, czujesz, co cię blokuje w życiu. Dlaczego, dlaczego nie jest na przykład, bo po, bo po pierwsze musisz to widzieć, tak? No musisz się konfrontować z tym, że coś może w twoim życiu jest nie tak, jakbyś chciał, jakbyś chciała.
Bo od tego zaczynamy, że my w ogóle jesteśmy świadomi naszych pragnień, że jesteśmy świadomi naszych potrzeb, że jesteśmy świadomi naszych braków i co się dzieje, kiedy ty wiesz, co cię gdzieś tam uwiera, to sobie z tym pracujesz. Sam. Czasami, czasami jest ciężko samemu. Czasami ktoś potrzebuje drugą osobę, tak? Potrzebuje takiego moderatora. Potrzebuje takiego trenera, tak? Kogoś czasami nie trzeba dużo. Czasami wystarczy komuś słowo powiedzieć. Ja tutaj nagrywam różne rzeczy i jeżeli coś na przykład z tobą rezonuje, tak? To jest, to jest z fizyki. Jest rezonans, tak? Ja coś mówię i jakieś słowo, wiesz, tutaj zacznie pracować. Zaczniesz pracować ze sobą, ze sobą. Jak dasz radę sam, dasz radę sama, no to to robisz. Jeżeli nie, no to, to, to potrzebujesz osoby, tak? Potrzebujesz kogoś do, do, do współpracy, do, do takiej, do takiej pracy, wiesz, bo to nie, nie chodzi o to, że ktoś cię, wiesz, tu będzie diagnozował i ci powie, jaki jesteś, wiesz, typ. <laughs> Drodzy Państwo, powoli dobijamy do brzegu. Było mi oczywiście, jak zwykle, niezmiernie miło. Proszę zwracać uwagę na swoje, na swoje takie stany emocjonalne i, i uważać, i być takim troszeczkę jakby wcześniej <laughs> pomyśleć, co jeszcze mogę zrobić, żebym, żebym poczuł się lepiej, żebym był w życiu szczęśliwy. Także dziękuję bardzo za wysłuchanie tego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do współpracy. Życzę wiele, wiele dobrego. Pozdrawiam. Pa!